Dzień dobry. Dziś będę czytał Wam fragmenty dziennika Mirona Białoszewskiego, chyba mojej najciekawszej lektury w 2025 roku. Białoszewski był kronikarzem codzienności. Nazwałbym go nawet metafizykiem codzienności. Opisywał zwykłe zdarzenia w niezwykły sposób, poświęcając im uwagę, korzystając ze swojej wrażliwości i przenikliwości, nadawał im znaczenie. Znaczenie, którego większość ludzi nie dostrzega. Do tej pory Białoszewskiego znałem tylko z biograficznego filmu Parę osób, mały czas, pamiętnika z Powstania Warszawskiego oraz z kilku wierszy, które wyświetlają mi się czasem na jakimś obserwowanym profilu na Facebooku. Wybrałem dziś dla Was 12 fragmentów dziennika. Myślę, że to wystarczająco dużo, aby dostrzec niezwykłość tego pisarza. Białoszewski dużo pisał o śmierci, chorobie. To mój ulubiony temat, więc będzie kilka takich fragmentów. W pierwszym z nich Białoszewski odnosi się do śmierci ojca Jadwigi Stańczakowej, a w drugim i trzecim mówi o swoich problemach ze zdrowiem. Zwłaszcza ten trzeci o umieraniu w powstaniu jest dla mnie niesamowity. Dziadek nie mógł dojść już z nikim do porozumienia, więc doszedł ze wszystkimi naraz do nieporozumienia. Miał rację, zadziałało. Po różnych znanych mi próbkach samobójstw Adam w końcu otruł się gazem i nasennymi proszkami na śmierć, ale po iluś razach. Dziadek załatwił to na twardo, ale raz. Jemu zabrakło tej jednej kochającej osoby, wyjaśniała mi Jadwiga. Ta cała gromada nie okazywała mu tego, co trzeba. Żona, żona go kochała. Ona by zaraz do niego inaczej. Ja myślę sobie dalej teraz. Strata syna, bezpotomnego, młodego, nie do powetowania. To, co potem, to było nie tej wagi. To radowało w końcu, ale nie było syna. I te boleści wybiły mu się na koniec na wierzch. A co my wiemy o śmierci przez sen? Sny bywają koszmarne. Umrzeć przez sen? Koszmarny? Czy to lepiej?
Mniej świadomie, po niemowlęcemu, po zwierzęcemu. O mojej prababce mówili, umarła przez sen jak kurczak, że niby ze starości. A potem się dowiaduje, że miała niecałe 70. A może tych lekkich śmierci nie słychać, bo chorzy starzy nie mają siły się bronić? Tak dbał o siebie, tak całe życie drżał o zdrowie. Właśnie, można bawić się w paradoksy. Powiesił się ze strachu przed śmiercią. Ta jedna chwila sekundowej śmierci rozciąga okrucieństwo bez końca. Nieodwołalny los każdego stworzenia. Warunek istnienia. Warunek, który gnoi wszystko. Dziadek z pętlą na szyi miałknął i przeleciał przez bramę jedynej mądrości. I co? Pomyślałem to, wyjrzałem oknem i nie powiem, żeby mnie nie ucieszył śliczny wrześniowy poranek. Nic mnie akurat nie dusi, nie boli. Po drodze mijały mnie coraz gęściej samochody w obydwie strony, motocykle, ludzie, panienki, panny, ludzie z kościoła, ludzie do kościoła, dzieci, rowerzyści, automobiliści. Automobiliści rozkładali jakieś stoliki, zaczęli wymachiwać rękami i się zbijać w kupy. Wpadały mi do butów żwiry. Chodziłem już zupełnie zgarbiony i pochylałem się w przód, żeby przednią częścią pchać się do przodu, a żeby nogi szły za mną same. Zanim doszedłem do domu, byłem wykończony. Lało się ze mnie. Serce mnie zaczęło boleć. A co gorsze, zacząłem odczuwać uciski i skurcze w tchawicy i w tętnicach. Usiadłem w otwartym oknie na górze u siebie jak trup. Zacząłem głośno dyszeć i pomyślałem, że ja się nadaję raczej do grobu już teraz. Za oknem było pełno ludzi, hałasowali, dzieci, pijaki. Wydawało mi się to trudne do zniesienia. Nawet Jadzia i Stacha wydały mi się obce ze swoimi kobiecymi nawykami w starszym wieku. Przede wszystkim byłem sam obcy sobie i dla siebie trudny do zniesienia i nie do pogodzenia się ze swoją trupością. Powiedziałem do Jadwigi, że ciągle te dokuczliwości pęcherzowe. A ona mówi, że jeżeli nie przejdzie, to iść do lekarza, urologa, bo to w tym wieku to te sprawy gruczołowe.
Tak mnie to jakoś wykoleiło, że w domu myślałem o tym, a kiedy zasnąłem, to już w ogóle moja podświadomość zaczęła mną rządzić. I w ogóle jest tak, że jak tylko gorzej mi się powodzi i ze sobą świadomym toczę grę o dobrą minę, to podświadomość zaczyna rządzić w moich snach w sposób bezwzględny. Syntetyzuje mi to wszystko w tortury, szantaże i ostatecznie w powstanie warszawskie. Powstanie zawsze na mnie czyha. To, że powstanie przeżyłem, to jeszcze nie wyklucza tego, że w powstanie mogę zginąć. Kiedy będę umierał, w malignie może mnie dopaść sen, że ginę w powstaniu. Trzy kolejne fragmenty dobrze pokazują styl Białoszewskiego oraz jego wrażliwość na to, co wokół niego. Bardzo mi to przypomina styl Stachury. Gdyby było trochę cieplej, to bym lubił taką pogodę i porę. Dzień czasem tylko mi daje znak pojaśnieniem zasłon na oknach. Czasem wyjrzę na początku rana na chwileczkę z 9. piętra. Pochmurno, szaro, sino. A tak to żyję w nocy, bo dużo tej nocy. Raz mokrej, raz suchej. Nie odczuwam najmniejszej potrzeby jasności. Moje nerwy odpoczywają bez niej. Mój organizm popada w radość na widok szarugi albo ciemności z deszczykiem. Tylko zbytni wiatr niemiły. Bolą zaraz różne strony ciała. O 2:00 w nocy wyszedłem na dłuższe łażenie po Chamowie. Posiedziałem na ławce w autobusowej gablocie. Potem wdałem się w zaułki i półuliczki między tyłami willi. W którejś na błocie po ciemku znalazłem drewnianą ławeczkę. Znów posiedziałem. Dobrze mi było w tym ciepłym, ciemnym rozciapaniu. Do tego cicho. Mignął z daleka sylwetowo milicjant, za nim pies. Zebrałem się do dalszego chodzenia. Popatrzałem po domach, domkach i nagle sobie uświadomiłem, że jestem od tego wszystkiego niezależny. Bo za młodu mury, ulice, bramy z ludźmi, z piętrami to bardzo od siebie uzależniało, aż do groźby.
Racja. Potem te mury waliły się na nas, ale i bez tego coś strasznie zastanego, prawdziwego, będącego. I ta zależność, czasem niewola, a teraz niby mój dom. Niby może ten jeden rządzi, ale też nie. To nie jest taka zależność na serio, bo i prawdziwość nie naprawdę. To wszystko jest dekoracja. Czy to sprawa wieku, pieniędzy, pewnej firmy? Czy i to, że to nowe? Czy że tyle doświadczeń? Pewnie wszystko razem. Zaszedłem na wał miedzeszyński, świeciła Wisła za gołymi zaroślami, na stepie ciemności, badyle i raptem włażę na ułożoną betonową jezdnię. To tu będzie ulica? Kiedy oni to zrobili? Wróciłem na górę, wyjrzałem z kuchni, padało. Na placu Dąbrowskiego mogłem stać podczas deszczu na balkonie, bo nade mną wisiał wyższy balkon. Tu pada na gębę, pryska. Jakby wykombinować daszek. Aha, parasol, bo mam. Po dziadku z Chorzej. Przymierzyłem się z parasolem do okna. No, może być. W nocy, jak nikt nie patrzy. Wyszedłem w dobrym nastroju. Śnieg, pusto, ciemno i ciepło. Czekałem na autobus, chodząc po jezdni. Zadarłem głowę. Zaczęły mi się wolno przesuwać wielkie sosny. Z bliska. Pierwszy raz w życiu odczułem ich niezwykłość. Hen w górze pokręcone konary lecą na boki, zagarniają w kupę strzępy korony. Co za wyblakłości. Przesuwają się na tle nieba ciemnego, ale z gwiazdami, jak rośliny koloru w dużej wodzie. Idę, one się przeczepiają, nabierają pędu, jakby się chciały urwać w kosmos. Może to stwory przestrzenne, przyrośnięte, a lecą. Zajeżdżam do siebie, otwieram okno. Czerwienieje coś od dołu ku świtaniu. Nadciąga z chmur brzask, zbiorowy, porywający, rośnie, nadlatuje, już nad nasze bloki. To czoło wroniej potęgi, natchnione, te pierwsze kupy machają niebem, aż chce się poderwać i z nimi krakać, machać, lecieć. Całe niebo chmurne leci. Wrony za wronami ledwo odrywają się od nieba jako widoczna osobność. Z daleka te ich stada jakby dymiły ilościami. Przerwa, zorza się przeniosła, w niebie blada dziura. Cisza, patrzę, słucham, nadlatują nowe chóry. Natchnienie, krakanie, prędkie i po kolei. Na szeroko, pędem i razem.
Białoszewski pisał dużo o swoich kłopotach z sąsiadami, nie znosił hałasu. Przeprowadzał się do znajomych, gdy jakiś sąsiad okazywał się zbyt głośny i nieskory do współpracy. Duży wpływ na problem hałasu miał fakt, że Białoszewski spał zazwyczaj w dzień, a żył w nocy. Zdarzyły się w międzyczasie imieniny po drugim ukosie nade mną. Zaniepokoiło mnie to bardzo. Zaraz dostałem bicia serca. Ale na drugi dzień okazało się, że to była jednorazówka. Nie mogę się odzwyczaić od bania się ścian, śpiewających ścian. Na samą myśl, że mogą zacząć śpiewać, zaczyna mi walić serce. Przez parę dni było mniej ciepło, przeraziłem się, że będzie zimno. Potem okazało się przez 2 dni słoneczne, że zasłony są niewystarczające, przepuszczają więcej niż szare światło, prawie różowe. A kiedy słońce świeci, to iskrzy przez firanki. Postanowiłem coś zrobić. Napatoczył się akurat J. Ja jemu coś o tym, on o szybach, które nie przepuszczają promieni słonecznych, ale nie można tych szyb dostać. Ja na to, czy te szyby przepuszczają zwykłe światło? On, że tak. To ja mu, że ja takich nie potrzebuję, że trzeba by zasłonić czarnym papierem. On, to można szyby zamalować. Bardzo mi się to spodobało. Przez 3 wieczory i noce było pastowanie podłogi, froterowanie, malowanie okien czarną farbą, to znaczy szyb. Wszystkich. Ja uciekałem z domu, a J z moim kluczem urzędował u mnie, rozebrany do bielizny. Wszystko już było zrobione, ale kiedy nastał dzień, okazało się, że jeszcze jest za szaro. Grozi przepuszczanie światła za duże. Wziąłem resztkę farby olejnej i pomyślałem, że ja też potrafię smarować szyby. Pomazałem na gęsto i dopiero mi się to spodobało. W następnych 3 fragmentach pisarz zastanawia się nad swoimi relacjami z ludźmi. Nie widziałem dawno naszych dziewuch. Nie tęsknię. Właściwie kto mi jest potrzebny?
Samo pytanie stanowi pułapkę. Więc kto mi jest potrzebny duchowo? Bo fizycznie to inna dziedzina, przelotna. Ale bliskie znajomości przyjaźniowe? Przyzwyczajam się i odzwyczajam może łatwo. Tylko istotne przyjaźnie są na innych prawach. A te są dwie, Ludwik i Leszek. To trudni ludzie, może jestem niewdzięczny, najbardziej zresztą wobec rodziców. Przynajmniej niech będę szczery. To wszystko prowadzi do tego, że trzeba się rozpaść, co nastąpi. I w porządku. Wszystko nic nie znaczy, ani miłość, ani w sprzeczności nie ma ratunku. Nic a nic. A jednak karę śmierci bym zniósł. Byłem u Jadwigi. Już w drzwiach się przeraziłem. Zobaczyłem ją na tle płaszczy w przedpokoju, na tle brązu tak bladą i nikłą, jak skapująca resztka świecy. Depresja, nawroty. Leki mało działają. Lekarka proponuje wstrząsy. Przywracają żywość, skracają pamięć. Zobaczyłem zakłócenie jej życia, jej rodziny, poniekąd wspólnej. Zakłócenie mojego życia. Co dalej? Dezorganizacja. Nie boję się obcowania, ale boję się zbyt małego okazywania współczucia i utraty własnej energii. Po prostu jak gdyby zarażania się. Potem postanowiłem stawić się naprzeciw biedy. Jakie przyczyny tej depresji? Co poradzić? Co wymyślić? Może zamiast wstrząsów elektrycznych pobudzić Jadwigę zaskakującymi wiadomościami, nawet szokującymi, że na przykład ktoś z nas wpadł pod tramwaj i zaraz potem to odwołać. Może jej kazać się poddać pewnym rytmom czynności, że ma sama wyjść na ulicę, ma się ubierać i powtarzać sobie, że ją czeka wyjście, ważna rzecz, ważne przeżycie. Może będą przygody? Na schodach ma powtarzać na głos teksty, niechby Ojcze Nasz albo Lilię Mickiewicza, do stawiania nóg po stopniach. Potem łowić każdy szczegół, że ważny i do relacji, do opisania potem. Okazało się to na drugi dzień zbyteczne. Jadwiga rozmowna, mocniejsza.
Byłem u Kici Koci. Chodzi na zebrania religijne. Podziwia, jak różne ludzie mają wyobrażenia, jak różnie mówią, a właściwie prawie nie słuchają innych. Ja. To jest bardzo częste. Kicia Kocia. Ty umiesz słuchać innych. Tak, mam ten dar. To ciekawe, mimo twojego egocentryzmu. A może umiesz słuchać dlatego, że jesteś egocentryk? Ty słuchasz, jak ktoś mówi? Tak. Nie mam za to potrzeby włączania się w uczuciowość masową. Może dawniej czasem tak, teraz nie. Wiem, że uczucie osobności jest zwodnicze. Zdaję sobie sprawę z nieoryginalności osobności, z jej pozoru. Jednak nic mi to nie przybliża potrzeby społeczności. Więc mam dystans do solidarności, bo właśnie teraz jest czas kołysania się razem. Ja się z nimi razem nie kołyszę, ale na osobności słucham ich uważnie. W kolejnym fragmencie pisarz pokazuje bardzo trzeźwe spojrzenie na problem zdrowia psychicznego. Ocencie sami. Jadwiga o swoim kłopocie, że Towarzystwo Finlandzkie, które dawniej przysyłało pieniądze za starą przysługę dziadkowi i potem jej, jeszcze po śmierci dziadka, od nowego roku pieniędzy nie przysyła, ani zawiadomienia. Nie wiadomo, co to znaczy. I właśnie to Jadwigę tak wpędza w depresję. Ja na to, że w takim razie to nie depresja, a zmartwienie. Dawniej ludzie mieli zmartwienia, teraz mają depresję. A powody te same. Pieniądze, mieszkanie, chłop. Ja też mam zmartwienie, nie depresję. Bo coraz trudniej o kodeinę, a ja bez żadnych leków trudno prosperuję. I tak obliczam, że w razie gdyby już za dużo było trudów w życiu, to wtedy trzeba by się powiesić. Dziadek dał przykład, że można to zrobić. Chociaż to jest trudniejsze niż się wydaje. Na koniec bardzo przejmujący wpis o śmierci ojca. W dalszej części dziennika opisana jest również śmierć matki, ale już nie będę czytał tych fragmentów.
2 dni niewyspany. Przebudziłem się rano, bo tarabanienie do drzwi. Od razu pomyślałem, że to coś niedobrego. O mamie. A może dla odmiany o ojcu? Nie otwierałem. Byłem strasznie zmęczony, ale po ciszy znów pukania, dobijania się, bicia we drzwi. Pomyślałem, że tak śmierć się dobija. Kiedy ucichło, wstałem i wyciągnąłem kartkę z tamtej strony. Umarł ojciec. Kartkę zostawił dozorca, który miał wiadomość od dziewczyn, z którymi mieszkał ojciec, zgłosić się do szpitala na salę numer 9 do przemienienia pańskiego na Pragę. Pojechałem przygotowany na to, że zobaczę umarłego ojca. Szukam pokoju, a to fabryka życia i śmierci. Ruch, białe fartuchy, windy, nosze. Wchodzę do sali numer 9. Sekretariat z balustradkami. Trzeba umarłego wypisać. Dowiaduję się, kiedy umarł. Przełożona zastanawia się. Dziś, a nie, wczoraj. Nagle mam w ręku dowody ojca, fotografię, zegarek po nim. Podpisuję papierek. Pojechałem na Radzymińską do mieszkania ojca. Dziewczyn nie zastałem. Przyjechały do mnie na Lizbońską. Wpadły z wołaniem o Jezu, energiczne i nieco przestraszone. Taksówka czekała na dole. Umówiliśmy się na załatwianie od rana jutro od 8:00. W każdym razie zdążę się wyspać i nie będę załatwiał sam. Poczułem ulgę, że po kłopocie. Umarł nagle właściwie. Szybko, na serce. Dowiedziałem się od Doroty, która z nim mieszkała, że z lipcowego szpitala wrócił po tamtym ataku do domu, a potem coś mu się pogorszyło i na 3 dni przed śmiercią poszedł znów do szpitala. Ona mu coś tam nosiła jeść. Zamawiał sobie jeszcze kapuśniak, planował wyjście ze szpitala i umarł niespodziewanie. I właśnie to mnie wzruszyło, że od dawna nie robił mi żadnego kłopotu i swoją śmiercią też mi kłopotu nie zrobił. Umierał szybko i daleko. Oczywiście szybko dla mnie i dla innych, bo dla siebie to nie. Ja wiem, co to jest duszenie się i czym może być zaduszenie się na śmierć. Czas wtedy idzie tysiąckrotnie, w ogóle niewymierny. Wydaje mi się to największą męką, duszenie się.